Lepiej robić coś małymi krokami niż nie robić nic. Na tyle, na ile możemy, fundacja będzie starała się kształcić młodych ludzi, którzy w sektorze ochrony zdrowia będą wspierać lekarzy w swojej ciężkiej, trudnej pracy.
Mam olbrzymią przyjemność pracować z wieloma z Was, tych młodych ludzi, którzy zdecydowali się tu w ramach tej fundacji robić bardzo fajne rzeczy, być aktywni, być także w tym obszarze działalności gospodarki naszego kraju, której jest trudno i która, tak jak żeśmy sobie powiedzieli, jest taką ostatnią enklawą socjalizmu.
Od 20 lat, albo nawet i więcej, jakby toczy się dyskusja na temat nieustannych reform i modyfikacji. Natomiast liczę na to, że w związku z tym, że zajęła się tym problemem fundacja, być może pojawia się jakieś światełko w tunelu. Od 11 lat obserwujemy działalność fundacji, obserwujemy sukcesy tej fundacji i też jesteśmy beneficjentami tego, co fundacja przynosi, tak jako instytucja, jako giełda papierów wartościowych. Kilku naszych pracowników to są alumni fundacji. Państwo trafiacie na rynek pracy tych ważnych dla Polski sektorów.
Działań profilaktycznych. Także zależy.
W mojej części
Tak jest. Państwo
W stanie wykreować realne mechanizmy
statystycznych. Obecnie w Małopolsce. Zresztą było masowe i tanie. I tutaj
I musiała się zmieniać, żeby dostosować.
Placówkami ochrony służby zdrowia przez prywatne ubezpieczalnie. Jeszcze raz.